I am with my crew, there's no room for you. I am in your face, there's no other place. Party starting now, time is running out. Turning up the bass, make this place ablaze. Faded in my dreams, too much alcohol.
Siema elo, z tej strony Marcinek, witam, w mas, e, witam was tak na Pandorze w Margonem. E, oczywiście standardowo z Wojtkiem, siema.
Siema.
Tutaj pac kropka p l stoi obok mnie. Ja już dwudziesty level sobie wbiłem. Pacieka ma trzydziesty pierwszy. I tak, miał być odcinek z Astratusa. Kurde, jestem na Astratusie, przyszłem, zaatakowałem go chyba z dwa razy i dropo mi Uni. Uni i to chyba jeszcze te najlepsze z najlepszych, bo chodzi po jeden M, trzy M, jak sprawdzałem, ale to nic, bo teraz jeszcze kilka razy zaatakujemy na odcinku, może nam coś dropnie. Zobaczymy, a tą różdżkę mam zamiar wystawić na aukcji, ale to później ogarniemy. A teraz czekamy na, na Astratusa. Zaraz powinien być. I Wojtek oczywiście też przyszedł, bo chce hajs, bo taki był mądry, że jak mu to dropnęło, no to sobie założył, tak? A jak jest związany z właścicielem, no to już sprzedać nie można. Ale teraz mu nie pozwolę kliknąć tak szybko, ja będę pierwszy oczywiście. Sobie tu możesz tego nieumarłego Wiarusa zaatakować na pocieszenie, bo zaraz ja tu Uni dropnę.
Za mało level.
Patrz, i, i będzie mój. No nie, znowu ten, ten. Co mu dropnęło?
Kurde, ten taker czeka.
Dobra, niech się cieszy. E, tutaj, no kurna. Dobra, tego zaatakowałem. Poatakuję.
Ja zaraz ogarnę sobie inną elitę, nie?
No to idź, poszła mi stąd. Tu jak widzicie jest ten licznik, tak, za ile się pojawi Astratus, ale to, to jest na normalnego Astratusa, a ten Astratus, gdzie że je to s-, kur-, że jest to Pandora, tak, to jest prywatny świat, tu wszystko się robi szybciej. To on się zrespi nam około trzeciej minuty, tak, dwa pięćdziesiąt, to już się zrespi i, i będzie do atakowania. To ja poczekajcie, dam może pauzę i widzimy się przy Astratusie.
Dobra, zajdę.
Dobra, już jestem, kochani, zaraz powinien się nam zrespić, mamy trzecią minutę, więc Astratusie przybywaj. Tutaj gościu jakiś wy-, tutaj gościu jakiś stary wyrzucił ten tarczę, weź se podnieś jak chcesz.
Elo!
Błagam, ja chcę. No znowu on.
No i co ten wali go?
No nie, ja byłem pierwszy, nie.
Ten mu na wychowne.
Dobra, mamy tą tarczę. Tarczę nieumarłego. To pójdzie też na salę. Aha, i za pierwszym razem jak zaatakowałem, to właśnie tą zbrojkę, tak płaszcz Astratusa mi poleciał. Założyłem.
Jeżeli oczywiście chcecie następny odcinek z innej elity, bo to wiadomo, już trochę większy level będzie, może na gobli pójdziemy. Wojtek tam już daje radę, ale ja jeszcze trochę za słaby jestem, więc na gobli myślę, że też by coś tam dropło, więc następny odcinek myślę, że myślę, że myślę, że i w kółko się tak powtarzam, tak, ale następny odcinek z goblinów, tak, z elity kolejnej.
I ja tam nie daję rady, tylko ja tam wszystkich jadę, oprócz Edwiki.
Tam jest E dwa w ogóle?
No.
Na goblinach?
No.
Gdzie?
Ale ja na to nie idę. Jest powolona.
No to ze mną pójdziesz, nie? Ja wbiję to. Następny odcineczek.
Nie damy rady.
Damy radę. Następny odcineczek z goblinów.
Ja tam zabiłem czterdziestego czwartego Huntera.
Aha. Aha. Na goblinach tam są?
No, F dwa tam jest.
Dobra, mamy yy, trzecia minuta.
Ja będę chodził na orki.
Zaraz będzie Astratus. No ale ten Tucker to coś tu w ogóle...
On ma jakiegoś takiego y, wspomagania.
Dobra, uwaga, zaraz powinien być. I... I come on. O, jest. Do... Nie, jak to nie będzie moje, nie? Twoje jest.
Yeah!
Dropło?
Kurde, zaś te budki! O Boże, dzięki bardzo.
Ja cię, ale stopiłem z tym, że kurna, dropła mi ta różdżka i tego nie nagrałem, nie? Ale byłem wkurzony.
A ja, o, ja go obiegłem dwa razy, nie? No i dopiero klikłem. No i akurat na mnie padło. Ale to zrobię.
No i jeszcze mam tego bana na klikanie.
Jo.
Dobra, widzimy się przy Astratusie. Siema. Dobra, już jestem i chcę sobie jakiś dodatek zainstalować. Coś Wojtek gada, jakieś sy eku, gdzie to jest? Aha, sek.
Dodatki. No, sekund.
No i dobra. Zainstalowałem. A, i co teraz?
Cicho, zaraz wyjdzie.
Zaraz będzie, tak, jest dwa pięćdziesiąt pięć minuta. I te emocje, te emocje. Jest. Ty będziesz pierwszy. Ja znowu mam bana. Jestem.
Ja to ja to też.
No ale mi dropło itemek.
To ci dropło.
Za trzydzieści monet jakieś gówno. Tego nie wziąłem nawet. No i co ja mam teraz, co mam zrobić, żeby jego te...
Ej, gdzie ty, jakie ty masz E Q, Marcin? Masz wszystko na siódmy level.
No gadam, stary, skąd ja mam te itemki lepsze wziąć? Co? Skąd ja mam te itemki wziąć lepsze?
No kurde, ci gadałem, że na barakach w Ithan jest na dziesiąty płaszcz, na dziesiąty, różdżki tam są.
No mam, stary, zobacz, mam płaszcz na dwudziesty i stary, mam różdżkę na dwudziesty mózgu. I buty mam na dwudziesty.
Ale pokaż, ale e, e, pokaż ekwipunek, nie stary, no i tu patrzę. Yy, Na siódmy, na silnik na siódmy, pierścień na siódmy, wszystko na siódmy masz. To jakiś błąd masz.
Na dwudziesty mam...
Ja już
Yy, zbroję mam na dwudziesty, różdżkę mam na dwudziesty, buty mam na dwudziesty, yy, pierścień na jedenasty, a zaraz mam stary przyszykowany. Na dwudziesty trzeci mam yy, ten pomocnicze, pierścień na dwudziesty piąty mam, naszyjnik mam na dwudziesty piąty, stary. Mam wszystko przyszykowane i jeszcze mam łapki na dwudziesty.
Tak, jeszcze uwagi.
No bo to jest gówno, odinstaluj to, nie? Dobra, zaraz będzie kolejny Astratus i będę robił cięcia, tak? Żebyście nie czekali tak długo na tego Astratusa. Bo to by było bez sensu. A tak to może jeszcze nam coś lotnąć na odcinku. A tak to może nam nic nie lotnie na odcinku, więc może nam coś lotnie na odcinku, więc czekajcie. No nie za...
Zaraz.
Nie, jeszcze mnie ten jeden do drużyny zaprasza. Dobra, tu się ustawię. Tu mam ładnie.
Kurde, ale stresu.
Yy, będzie czy nie będzie? Tak, jest mój.
Kurde, ty atakujesz.
Ale jest zwykła różdżka. Dobra, yy, patrzcie, ta różdżka, no różdżka zwykła, dupowa. I widzimy się przy Astratusie. Dobra, już jestem, zaraz będzie nasz kochany Astratus. Tutaj, tutaj się zaraz nam zrespi. Mamy dwa pięćdziesiąt pięć. Jeszcze mi się lapę rozładowuje. Dobra, trudno. Mniejsza z tym. Czekamy. Jest. Będzie mój? Nie będzie mój chyba. Tak, jest mój, jest mój, jest mój. I nic nie ma, trudno. Aj, dobra, widzimy się przy kolejnym Astratusie.
A no to teraz mam osiemdziesiąt dwieście K. Jeszcze przyszli.
Już jest, patrz, kurna. Nie będzie mój. Kogo? Aha. Twój?
Kurde, różdżka, czekaj.
Zwykła czy uni?
Nie.
Zwykła. Aha, to kijowo. Yy, zręczność mam sześćdziesiąt trzy.
A osiemdziesiąt siedem. A intelekt?
sto sześć.
dwieście dziesięć.
Aha. Dobra, zaraz będzie ten Astratus. Jest. Jest mój. No i znowu to gówno, nie, nie mam farta. Dobra, moi drodzy, ja się przejdę do, do Tornek albo do Ithan, tak wystawimy tą różdżkę i będę kończył, więc widzimy się w Tornek, tak. Dobra, już jestem w Tornek, jak widzicie, i podchodzimy do aukcjonera. Wystawimy sobie tą różdżkę. Jeszcze zobaczmy, po ile chodziła. To jest różdżka magiczna. Level, level dwudziesty. Tak, ale mag. Filtruj. Co jest? To jest, to jest laska chyba, nie? To jest laska? To jest laska, ma Jezus. Yy, level dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Jest. I tutaj mamy najniższą cenę jeden M, tak? To nie będziemy... Będziemy słabsi trochę, wystawimy ją za... Za dziewięćset k. To dziewięćset k napisać czy dziewięćset? dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt.
dziewięć tysięcy.
Dobra, mam dziewięćset k. Jest.
Jest dziewięćset ka i, i chyba jeszcze tą wystawię. Dobra, tą wystawię trochę taniej, tak? <laughs> To tą...
Moja czapka mocny, mocny żywioł jest chodzi po jeden M. To widziałem.
No to widzisz.
Legendarne buty.
Dobra, yy, moi drodzy, jeżeli filmik się spodobał, tak, no to lajknijcie, skomentujcie, dajcie suba, napiszcie komentarz jakiś miły, fajny, co mogę poprawić. Jeżeli się film nie spodobał, no to napiszcie właśnie, co mam poprawić i co było złe. I to wszystko, trzymajcie się, cześć.